Hej, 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 witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony NexOn, zespół Nexus Gravity Gaming i witam was w kolejnym odcinku ze świata Call of Duty Black Ops. Witam was po kilku zmianach, otóż ściągnąłem z mojego domu przedpotopowy mikrofon Logitecha. Zobaczymy, jak się po prostu spisze, to jest na razie sprzęt tymczasowy. Mam nadzieję go wkrótce zamienić na coś lepszego. Oczywiście nic z górnej półki, ale przeciętnego, żeby jakość nagrywania była w miarę dobra. Tak więc <clears throat> mała aktualizacja naszej bazy danych a propos ewentualnych zakończeń Call of Duty Black Ops 2. Otóż w ostatnim odcinku powiedziałem, że Karma musi przeżyć albo zginąć. Od tego jest uzależnione to, co się będzie działo na samym końcu. Jak doprowadzić do tego, żeby Karma przeżyła? Proste i ironiczne. Powiem to teraz, bo już to wydarzenie się stało podczas gry i nie ma co tego ukrywać. Harper musi zginąć. Tak, tak, moi drodzy widzowie, Harper musi zostać zabity przez Farida. Wtedy uda się po prostu uratować Karmę, a dzięki temu doprowadzić do lepszego zakończenia. Wznawiamy fabułę. Dzisiaj będzie pojedyncza misja. Cordis Die. Boże, czuję, że to właśnie na tą misję cały czas tak z niecierpliwością oczekiwałem, bo od samego początku liczę na tą misję, w której stajemy do walki w zniszczonym mieście. Boże, nie wiem, to był Waszyngton czy coś innego. Niezależnie od tego, co to było, po prostu ta misja od samego początku mnie bardzo rajcowała. Myślałem o niej od kiedy zacząłem nagrywać i miałem nadzieję na szybkie dojście do tej misji. Uchwyt przedni może niekoniecznie, ale powiększony magazynek, tłumik i optyka hybrydowa. Podejmiemy jeszcze jedną próbę. Co to jest? Minigana mogę mieć, machinę śmierci, tarczę szturmową, kuszę. Ukończ 5 wyzwania w misji Odyseusz, Karma, Upadły Anioł. What the... No dobra, zobaczymy, co to jest za maleństwo. Skoro granaty AIM, to na pewno będą elektryczni przeciwnicy. Oh yeah!
Raul Menendez launched the drone attacks against your cities.
Welcome to America.
The United States has nothing to gain by invading China. We're all pawns of Raul Menendez.
Thousands of American drones are heading for our capital cities. Your weapons, Madam President.
Madam President, the SEAL commander who captured Menendez requested to head up your security detail. He's our best authority on Menendez, and he still believes you may be a target.
Sir, we have activity on the ground. Multiple hostiles.
My God, the drones. They're changing course.
Los Angeles. I knew it was too easy to crack that Celerium drive. He's targeting the president. Marine One is under attack! Go to ground! Alert the MRAP for immediate pickup! We're going down!
No i super, zaatakowali nas. Nie dość, że zaatakują nas za chwilę setki dronów, <clears throat> to jeszcze okazuje się, że terroryści jacyś nas zaatakowali.
Madam President, are you okay? Evac the president to prom night.
Prom Night? Chyba kolejny bunkier rodem Modern Warfare 2.
Calm down. The bullet went through clean. You're gonna be fine. Still bleeding. I'm gonna give you something for the pain. Son of a bitch.
Madam President, the drones took out Air Force One and Marine One.
Yeah.
We cannot extract you by air.
Jones, what's the status of the other convoys?
LAPD reports surface streets are compromised. Hundreds of heavily armed mercenaries have struck LA simultaneously.
Any word on casualties?
Downtown LA evacuated. Preliminary reports are below expectations.
Thank God. Mason, what's our next move?
Madam President, we're taking you to the prom night shelter under the Bonaventure Hotel in downtown.
Johnson, I want troops in the streets and these drones dealt with.
NORAD scrambled 200 FA-38s. They're less than 5 minutes out.
This is what Menendez planned all along. Taking out the G20 leaders will cripple capitalist governments across the world.
O shit, jeszcze tego brakowało, żebyśmy kierowali samochód, ale już kopuł. O shit. A, nie, na szczęście nie my prowadzimy. Co nie zmienia <clears throat> faktu, że będzie zabawnie. No i my dostaliśmy wreszcie. Pani prezydent. Teraz jest Barack Obama. Ciekawe, która ona jest. 50? Nie, chyba szybsza będzie niż 50.
Agent Jones, get her to cover! Come on, section! Jones got a zero! The Stingers are our only chance!
Be ready to move!
Skoro mówisz...
Yeah. O, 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 o. Nie, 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 Mason. Nie tym razem.
Tracking multiple groups. I'll call them as I see them. Here they come. Keep them off us!
Yeah! Fajna zabaweczka!
Don't let them get through! Good shot! Come around 90 degrees! Fire!
Yeah, automatyczne namierzanie i to po kilkanaście celów.
Hell yeah!
Genialny sprzęcior.
Left side! Left side!
Gdzie są te cele?
Nice fucking shooting, brother.
Jezus Maria, nie ogarniam!
Dead ahead! Engage!
Wszystkie poszły!
They're starting to zero in on your position.
Jezus Maria. No świetnie. Jezu, ludzie, ja na serio. Mówię to z ręką na sercu, nie ogarniam, co się dzieje. O Boże, taki ostrzał.
Multiple groups. I'll call them as I see them. Here they come. Keep them off us! Don't let them get through! Good shot! Dead ahead! Engage! Left side!
O, poszedł!
Left side!
I wszystkie!
Come around 90 degrees! Hell yeah! Nice fucking shooting, brother.
I znowu dziesiątka!
Fire!
I znowu! Tak to ja mogę!
They're starting to zero in on your position. Get the hell out of there!
O, shit, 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 shit! Shit! Jump, Mason! O nie. What the? Wow.
Section, this is Anderson responding to your Mayday call. Standing by for tasking.
Anderson, we are en route to prom night with the president. Request establish overhead. Provide armed overwatch.
Wilco. Be advised, I'm all you got. The bulk of my squadron is down or engaging drones.
Understood. We'll make it work.
Okej, co prawda zarąbisty
Harper, sit rep.
We got mercs all around the freeway.
samolocik, ale mamy wsparcie.
They got RPGs targeting another G20 convoy dead ahead, lower level.
Wybierz snajpera albo zjazd po linie.
What's the call, section?
Get the president down there while I provide cover fire.
Snajpera.
Come on, come on, go, go!
We gotta make quick or the folks inside are dead meat.
We're on ground, full head count. Several mercs inside the big red tracer.
Yeah!
Lower freeway, right side. More MG trucks advancing on the right.
Take cover by the vehicle!
On the right.
Moving. Dead ahead! We got another MG truck dropping infantry.
Stay in cover. I'll direct you to move when you're clear.
Z której macie? On your right.
We're taking heavy fire from all directions.
A, jest.
Push through! The G20 leaders in that vehicle are running out of time!
Puu.
They're right on us, section. Behind the support columns.
What the? Nie mul, nie mul, nie mul.
Damn it, man! Keep them off us! Damn it! We're taking fire from high!
Yeah. Przeładuj to maleństwo.
Use your scope, section! They got fucking snipers on the overpass! Charge each round and shoot right through!
A, są na dachu.
Behind the signs!
Keep covering the president!
Jezu, tu był. Puu.
Clear! Get to the vehicle!
Get the hell out of there, section! The freeway's coming down!
Shit!
Ja. Jezu, Mason! Zdążyłeś. Nie do końca? Zdążyłeś. Okej, epic.
Get on the radio and find the status of the other convoys.
The rear vehicles diverted as soon as we were hit.
Dobra, lecimy z
Sector Petraeus is secure.
stałą bronią.
Good work, people.
Ja, nie ma tak jak ofiary wśród cywili. Każda wojna podobno je bierze. Ofiary wśród cywili, ale...
We need to get this convoy moving. Get the president into the middle vehicle.
We're gonna be fighting every inch of the way.
Pół, pół, dwóch.
PMCs are setting up a barricade dead ahead!
Clear him out!
Gotta go now!
I'll take the lead vehicle with Harper.
Ha, fajna elektroniczna zabawka. Nie ma co.
Everyone on my lead!
Pierwszy pojazd z Harperem.
110 northbound, single file convoy!
Z drugiej? Nie, z tej mańki.
Update all. Blue route is go.
Jedziemy. Ciężki pancerny czy zwyczajny?
Punch it, section!
Faktycznie mam jechać?
Faster! Ram on my lead!
O, z drogi!
They're trying to block our exit.
Yeah!
You got a drone tearing in on your convoy.
Crazy clown!
Left!
<laughs>
Left, man!
I have lock. Firing!
Hard right! Hard right! The whole freeway's coming down!
Yeah! To jest Hollywood, bitches! Yippee yeah, motherfucker!
Anderson, how badly hit is downtown?
It's bad, section. Most of the city's now a full-blown war zone. I don't know how you're gonna make it through downtown.
How the hell do we come back from this section?
Jakoś się przebijemy.
I don't know, but we will.
No, co prawda już trochę
Menendez knew exactly what he was doing. In the Pentagon, Washington, Wall Street, all on the same day, using our own aircraft.
zniszczyłem ten samochód, ale... Spoko, przeżyję.
Shit!
Wow! Auć, to chyba zabolało. O, SMS.
No, obudzimy się, czy się nie obudzimy? Żyjemy, czy nie żyjemy? Dobra, misja osłony całkiem fajnie wypadła, ale ten taranujący to już w ogóle mnie zaskoczył. Co mi się dzisiaj dzieje, to ja nie wiem.
Compromised. I say again, Blue Route is compromised. All convoys need to avoid the Arena District. Await further updates.
We'll find a way through the street. We'll regroup en route.
We got RPGs on the rooftops all around. I'm trying to... Come on! Damn it!
Anderson!
God, son of a bitch! I'm hit, but I'm okay. Damn it.
O ja, Klo! No, już leży. Leży ten Klo. Co tu mamy? Co tu mamy za zabaweczkę?
We got mercs moving in on all sides!
Coś tu interakcja. Yeah, drony!
Damn it! They've got more of them!
Its armor's tough! If you got an explosive weapon, now's the time!
Szybko, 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 szybko po powrotem. Leć, maleńki. Za tatusia.
Watch the grenade! It spits them out in the front!
Dobra, wal tam, wal tam. O, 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 o! Stanął! Ale nie trafiłem go. Puu. Yeah! Dwa! No, dobrze powiedziane, mate. Oh god, oh god, where are they? Harper, powolutku. Oni nas tu i tak wystarczająco cisną. O tym była mowa. Coś tu znajdę? Kto był taki chojrak?
Our section, the mercs are bringing in reinforcements.
Nie strzelajcie do sekcji.
We're northbound on Grand, but we're getting word the French president's convoy is pinned down near the arena.
Lose any more foreign leaders, then the fallout from this incident could be catastrophic.
Understood. Section out.
O! Zaatakowali, podejrzewam. Super, jeszcze nade. Potomka Hollanda. Albo tam kogoś od Sarkoziego. O Jezu, w tym miejscu. Poruszam się środkiem dosyć tej zabawy. I biorę Storm PSR. Przynajmniej pozwala mi zobaczyć, gdzie jest wróg. Yeah! Triple kill! Uuu. Ale zwłoki latały. Ktoś tam się pojawił? Jeszcze kolejny.
Section, the mercs are bringing in reinforcements.
Boo! Headshot.
We're northbound on Grand, but we're getting word the French president's convoy is pinned down near the arena.
If we lose any more foreign leaders, then the fallout from this incident could be catastrophic.
Shit, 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 shit. Już wiem, skąd ten granat. To ten Klo.
Understood. Section out.
Granat IEM potrafi ogłuszyć Kloa. Jest! Dobrze myślałem. Nie bez powodu splantowali tutaj to maleństwo. <laughs> Dobrze, że nie w siebie trafiłem.
Nice work, bro. Nice work.
Dobra. Znowu PSR-a biorę. Jeszcze jest jeden PSR? Jest, ale nie złapię go. O, jest uzupełnienie zapasu. Staniemy z tyłu. I skaner nikogo nie ma? Nie ma nikogo z wrogów. Dobra, idziemy dalej. Leży. Dwóch. Trzech. Jezu. Au! Pulse shot! Pulse shot? What?
Spread out! Open your field to fire!
MG's down! Move up!
Stay online!
Boże, jaki zamęt!
O, nawet barykady robią chłopcy. Chwileczkę.
First floor, right side!
Anderson, the French president's vehicle is pinned down nearby. Do you have eyes on?
Enemy forces are targeting an IAV directly in front of the arena.
Dobry wałek.
That's them! Hold them off! I'm on my way!
Nie ma to jak strzelać przez ścianę w ogóle. Jezu! Przeładowuj. Headshot. Z penetracją. O, szybko go tam zdjął. What the... Punkt kontrolny kolejny zresztą.
Damn it, Section, the French vehicle is taking heavy fire from all sides. I can't hold them off much longer. They're dead if you don't get here damn soon.
Podejrzewam, że muszę się pośpieszyć. Dobra, już idziemy. Idziemy. Z ratunkiem dla Francuzów. O, klatkuje, klatkuje giera.
Section, I took a hit. I'm gonna have to set her down.
Shit, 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 szybko uciekamy.
We're on our way, Anderson. Hang in there!
I'm bleeding out. I don't think I can.
God damn it, Section, they're moving in on Anderson's fighter. We need to secure that crash site.
Jeden. Oh shit! Jeszcze z budynku oberwaliśmy. Ciekawe, czy szło uratować tą Anderson. Prawdopodobnie szło, ale... No cóż. Boże, Mason, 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 pozbierałbyś się do kupy. I co, to koniec tej misji? Bo jakoś ciężko mi uwierzyć.
Nie, Harper.
Holy shit. You okay?
What the...
Yeah.
Anderson's FA-38 may still be viable.
Ah, shit! Anderson! She took a hit before, don't know how bad.
At least she's still in one piece.
Jezu, przeżyła to. Anderson.
Get her to safety. Make sure she lives.
Szybko, chłopaki.
Ever fly one of these things, Section?
No.
Well, you gotta fly one now, buddy.
<laughs> Okej.
I'll take the ambulance with Anderson. Stay on me and we'll try to regroup with the presidential convoy.
Identify. Mason, David.
Okej.
Priority override. Alpha, Delta, Echo, X-ray. Authorization accepted. Startup sequence initiated.
Uhuhu.
The PMCs are flooding every damn intersection. The LAPD are overwhelmed. We're not gonna make it.
Samuels, I've secured an FA-38 to provide air support. I'm tracking your location now. Just hang in there.
Yeah! No dobra, namierzcie mi wrogów.
Shit, it's a fucking mess. They really hit us hard.
Harper, make a left on 9th.
Got it.
Uhuhu.
Works moving in.
Yeah! Nie jest taki źle. Dobrze się nim lata.
Enemy trucks crashing the Hope Street blockade. Keep moving, go!
Bastards are everywhere.
Ups, chyba tyłkiem uderzyłem, ale taki szkopuł. Puu, poszedł.
Helicopter above the parking structure. Fuck, the big rigs are blocking our path.
Get off 9th, turn north on the Flower.
Nice work, damn it, man. It's Air Force Alley down here.
Yeah, dostał.
We're taking fire from all sides.
No i gdzie jakiś wróg? Dobra, masz tutaj prezent.
We got enemy gunships. Keep moving.
Thruster repair complete. Fixed wing flight mode restored.
Too wide, turn right on 5th.
Ła. Ładne je. A podejrzewam, że gdybym pocisnął mocniej, to bym oberwał.
Another wave of drones advancing on our position!
Target locked.
I'll handle the drones. Just get the president to combat.
Yo, shit.
Maintaining current speed. Target destroyed.
Put Anderson on comms.
Woohoo! Yippee yeah!
Target lock velocity compensation initiated. Skybuster offline. Convoy tracking signals lost.
Nie jest tak źle, ale podobnie jak kombinezonem na początku, tym się też trochę ciężko steruje.
Altitude locked.
Tracking target. Calibrating velocity.
Wow, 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 wow. Mi się jeszcze nie psuj. Puszczam strefę walki. Bo ja nie wiem, gdzie jest wróg. O, jest. No nie, bez żartów. Nawrócić tym, to nie jest jak nawrócić polówką. Piłuję na ręcznym i nawróciłem.
Convoy tracking signals lost. Altitude locked.
Yeah. Ale stwierdzenie Harpera mnie rozwaliło. Większość zadań może wykonywać komputer pokładowy.
Target lock velocity compensation initiated.
To już co, nie trzeba być pilotem? What the... Sorry, kochani, mikrofon poleciał.
Target destroyed. Tracking target. Calibrating velocity. Enemy neutralized. Warning, structural integrity maintaining current speed.
Yeah. Jeszcze jeden. Dostał.
Warning, structural integrity compromised. Damage warning.
O-o. Ewakuacja! Ła. What the... Ała. Jezu, Mason, ty w tym odcinku jak worek kartofli.
Mason, you are one crazy bastard. You know that, right?
<laughs> Ja zdążyłem się o tym przekonać. Spóźnieni na bal. Ładne osiągnięcie, nie ma co. Ten urywek taki z samolotami trochę mi przypomina, nie wiem czemu, Star Wars. Zawsze po jakiejś misji te lecące drony. Dowiemy się czegoś fajnego. Prezydent Bosworth ocalona. Afgański prezydent zabity. Czyli, że co? Ale gdzie? IED. Dzień sądu na Tahiti. A, to kolejna misja. To ona już będzie w następnym odcinku. To więc ja wam wszystkim, kochani, bardzo serdecznie dziękuję. Pozdrawiam wszystkich gorąco. Nexon zespołu Nexus Gravity Gaming wyłącza się i do następnego odcinka.